Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, moi kochani, filmik totalnie nie o kosmetykach, a dzisiaj filmik będzie poświęcony mojej osobie. Jak to wszystko się zaczęło tak naprawdę i że zacząłem się interesować świadomą pielęgnacją, kosmetykami yy, i jak to generalnie rzecz biorąc wszystko się zaczęło. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do dalszej części oglądania. Zaczynamy, moi kochani, oczywiście z moim psiakiem, ponieważ zawsze gdy nagrywam w domu, to on jest pierwszy do kamery. Normalnie ma to po mnie, że chce nagrywać, więc fajnie. Dla tych, którzy są nowi na moim kanale, to witam was serdecznie, jestem Kacper, mam dwadzieścia cztery lata. Żeby była jasność, i mam skórę suchą. Moi kochani, temat rozpocznę od tego, jak naprawdę rozpoczęło się zainteresowanie odnośnie kosmetyków. Wszystko się zaczęło od szóstego roku życia, ponieważ zawsze, kiedy byłem z mamą na zakupach, musiałem w sklepie obwąchać wszystkie perfumy, wszystkie płyny do kąpieli, wszystkie żele pod prysznic. I jeżeli coś mi się konkretnie spodobało, to wybór nie należał do mojej mamy, tylko wybór należał do mnie. Jaki żel pod prysznic w domu będzie od szóstego roku życia. Tak naprawdę wszystko się zaczęło, całe moje pasjonowanie się kosmetykami. I tak miałem sześć lat, siedem lat, osiem lat mm, i tak wie, cały czas ten wiek leciał. I kosmetyki, mm, czyli żele pod prysznic, szampony do włosów i tak dalej, wszystko wybierałem do domu ja, bo mi się zapachy podobały. Albo coś innego. No, od dziecka, no to taka troszkę, że rewolucja. Ale tak wszystko globalnie i świadomie tak naprawdę rozpoczęło się od trzynastego roku życia, muszę wam powiedzieć, ponieważ wtedy zacząłem dojrzewać, wtedy zacząłem dorastać i mm, oczywiście rzecz jasna pojawiły się problemy na mojej skórze. Moje problemy z moją skórą rozpoczęły się w wieku trzynastego roku życia, kiedy mm, zacząłem dorastać i zaczęły się pojawiać na mojej skórze niedoskonałości. Wtedy zacząłem zagłębiać się na temat pielęgnacji skóry na blogach mm, różnych blogerek. Zacząłem czytać o kosmetykach. Pieniądze, które miałem, nieważne czy od babci, czy od mamy, wydawałem na kosmetyki w wieku trzynastu lat, ponieważ walczyłem z niedoskonałościami. One były coraz większe. Z każdym dniem narastał ten problem. Byłem u, żeby was nie skłamać, tak szczerze, ośmiu dermatologów. Problemu na mojej skórze to jest jakaś moja schiza, a tak naprawdę moja skóra wygląda jak pizza już w tym wieku. Jak pizza, no naprawdę, no może to jest dość śmieszne, ale tak naprawdę wszystko to się mm, zaczynało.
I ja tam poszedłem po ratunek, a nie po to, aby zapłacić stówę za wizytę, a usłyszeć, że to jest moja wyobraźnia, że to jest mój problem. No, katastrofa. No i wtedy oczywiście już nie wierząc w magię dermatologów, poświęciłem się wszystko mm, w blogerkom, które miały skórę tłustą, które miały skórę trądzikową i wszystkie kosmetyki, które one pokazywały, kupowałem. Z wiarą w tego, że pozbędę się problemu, że e, moja skóra będzie naprawdę fajnie oczyszczona, mm, pozbędę się tych zmian. Tak naprawdę było coraz gorzej. Coraz gorzej. Mm, zmiany skórne zachodziły już naprawdę aż na szyję. Na plecach nie miałem nigdy trądziku i na innej części ciała, żeby była jasność. Mój trądzik był skupiony na policzkach, brodzie i czole. Nie miałem problemu z wągrami. Później problemy zaczęły się narastać tutaj na szyję i ja już byłem na skraju wytrzymałości. Na szczęście w szkole mnie nikt nie krytykował z tego powodu, że mam coś na twarzy, ponieważ znam takie sytuacje, które są dla mnie absurdalne, że ktoś, jeżeli boryka się z problemami skórnymi i nawet jeżeli jest w trakcie leczenia bądź nie, jest w szkole wyśmiewany, poniżany, wyzywany. Dla mnie jest to chore i dla mnie takie dzieciaki e, udowadniają tylko to, że są źle wychowane. Że nie mają żadnych wartości, które mm, powinny wynieść z domu i obrażają kategorycznie chore osoby. Ja na szczęście się nie borykałem em, z wyzwiskami pod moim adresem, że mam taką, a nie inną skórę i to nie była moja wina. E, Moja mama próbowała również interwencji u innych specjalistów, żeby moją skórę wyleczyć, no ale oczywiście słyszałem to samo. Że to jest tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, że tutaj on nie widzi problemu, albo ona. No i to tak wszystko ruszyło. Nie problem, już tak totalnie zaawansowanie, naprawdę masakrycznie na mojej skórze pojawił się, kiedy zacząłem używać w dwa tysiące dwunastym roku kosmetyków Vichy Normaderm. Normalnie to wtedy był hit. To był hit kosmetyczny, em, reklamowany przez większość blogerek, naprawdę jako fenomen leczenie trądziku. Nawet marka Vichy mm, stworzyła jakąś tam akcję e, nie dla trądziku, zwalczmy go razem z Vichy, więc wydawało mi się to bardzo wiarygodne. E, oczywiście rzecz jasna. I postanowiłem spróbować, tak? E, wtedy wybłagałem moją mamę, dosłownie wybłagałem moją mamę, aby kupiła mi całą serię Vichy Normaderm. I tam był krem e, Normaderm Detox, Normaderm nawilżający, ja się wtedy nie znałem na składach, żeby była jasność. Żel do mycia twarzy, tonik z alkoholem i chyba był jakiś em, żel punktowy.
Oczywiście wydałem wtedy, znaczy się moja mama, około czterysta złotych na te kosmetyki. No i kochani, tak naprawdę te kosmetyki zmasakrowały mi twarz, tak? Ponieważ w nich była parafina, w nich był alkohol, w nich były różne komedogenne substancje, a śladowe ilości substancji likwidujących trądzik. I one zaogniły tak stan mojej skóry, że naprawdę ja już byłem na skraju wytrzymania psychicznego. Ja już naprawdę nie dawałem sobie z tym rady, mimo że nie byłem krytykowany w rzeczywistości za to, jakie ja mam problemy ze skórą. Ale wtedy wziąłem sprawę w swoje ręce, poszedłem do mojej kochanej doktor rodzinnej, która jest fenomenem i jeżeli moja pani doktor rodzinna to ogląda, a wiem, że tak, to serdecznie pani Jolu, panią serdecznie całuję i dziękuję pani jeszcze raz za uratowanie mi życia. Jestem pewien, że pani mnie ogląda, e, ponieważ poszedłem do niej, żeby, nie wiem, dała mi jakiś namiar na dermatologa, który będzie konkretny. I ona, kiedy zobaczyła moją twarz, powiedziała: Kacper, my musimy działać. Dała mi namiar do dermatologa. Pojechałem do tego dermatologa, aby się skonsultować w sprawie mojego problemu. I ten dermatolog stwierdził, że po wszystkich badaniach, po weryfikacji problemu, że mam trądzik typu hormonalnego, który jest najcięższy do wyleczenia, ale da się go wyleczyć, tylko muszę przejść przez pewne etapy. I wtedy się rozpoczęła terapia antybiotykami, gdzie żaden dermatolog nie włączył mi wcześniej ani jakiegokolwiek leku, żeby była jasność. Rozpoczęła się tetracyklina, która była masakryczna, strasznie mnie po niej brzuch bolał, bolało mnie wszystko, nie miałem ochoty jeść, a nie pomogła absolutnie w żadnym problemie, ani nie zredukowała chociaż odrobiny tego, co było na mojej twarzy. W trzech miesiącach stosowania terapii mm, antybiotykami mój dermatolog stwierdził, że ruszamy z retinoidami. Ruszamy z retinoidami. Mam wyniki krwi wyśmienite e, po wyregulowaniu sprawy z antybiotykami, bo oczywiście rzecz biorąc brzuch mnie bolał i, i no tam obciążona była wątroba. Ale wyregulowaliśmy problem tak naprawdę w dwa tygodnie i wtedy dermatolog jeszcze raz mnie skierował na badania krwi. Na wszystkie badania, które są wymagane do podjęcia terapii retinoidami. I tak naprawdę zacząłem przyjmować izotek. Zacząłem przyjmować izotek. Moja dawka była końska, ponieważ ja ważę siedemdziesiąt osiem kilogramów. Wtedy ważyłem, żeby was nie skłamać, siedemdziesiąt dwa. I mój dermatolog włączył mi bardzo końską dawkę, ponieważ brałem osiemdziesiąt miligramów rano i osiemdziesiąt miligramów wieczorem, czyli sto sześćdziesiąt miligramów na dobę. Jest to niedopuszczalna w sumie dawka i takiej dawki nie spotykałem, żeby lekarz stosował teraz z biegiem mojego doświadczenia. Ale mój dermatolog postanowił, że jedziemy po bandzie, że ruszamy z tym problemem, że nie ma na co czekać.
No i tak się zaczęło. Skutki uboczne oczywiście się pojawiły dość szybko, ze względu na to, że miałem mm, bardzo wysoką dawkę. Bardzo mi mocno skóra z ust schodziła, skóra z twarzy, wysychały mi śluzówki nosowe, co powodowało, że plamiłem krwią, e, takimi skrzepami, no ale to jest mm, jasna sprawa, wysychały mi oczy, więc krople do oczu musiały być non-stop dwadzieścia cztery na siedem. Ale tak naprawdę retinoidy wyleczyły moją skórę. Wyleczyły moją skórę. Moja terapia trwała dokładnie cztery miesiące. Wyleczyłem problem mm, trądziku. Moja skóra już jest na zawsze sucha, nie mam nawrotów jakichkolwiek zmian i nawrotu mieć nie będę. I tak naprawdę w trakcie tego leczenia wszystko się zaczęło, że moja pielęgnacja, moje interesowanie się kosmetykami wzrosło o milion procent. Wtedy zacząłem świadomie analizować składy kosmetyczne, tłumacząc je na różnych stronach internetowych, bacznie ym, dobierając sobie pielęgnację, aż przyszedł czas na edukację. Na edukację, a już byłem w szkole ponadgimnazjalnej i zacząłem kierunek fryzjera, bo miałem taki fetysz na włosy. Ale oczywiście tą szkołę fryzjerską przerwałem, bo uznałem, że to nie jest um, mój zawód, który ja chcę wykonywać, który mnie totalnie nie interesuje, który mi się przejadł, zbrzydł. I w sumie bardzo dobrze, że tak się stało. Wtedy przerywając szkołę fryzjerską, e, zrobiłem szkołę kosmetyczną, którą skończyłem. Później mm, zrobiłem sobie studia zaoczne kosmetologiczne, które oczywiście rzecz biorąc zdałem. Jestem po wielu kursach, po wielu szkoleniach i w efekcie zostałem kosmetologiem. Zostałem kosmetologiem i moim celem teraz, na chwilę obecną, jest to, abyśmy my, ludzie, świadomie dbali o swoją skórę, żebyśmy uważali na niektóre składniki kosmetyczne, abyśmy świadomie dobierali pielęgnację swojej skóry i żebyśmy naprawdę byli zadowoleni z efektów pielęgnacyjnych. Mój kanał jest szczerą dawką wiedzy. Ja Wam przekazuję zawsze rzetelne informacje i bardzo szczere. Ja nie mam zamiaru kłamać, ja nie mam zamiaru mówić mm, tutaj bzdur, bo nic mi to nie da. Poza tym ja nie jestem takim człowiekiem, aby gadać bzdury, ponieważ ja siadając przed kamerę zawsze staram się, może to zauważyliście, bardzo konkretnie omawiać kosmetyki. Bardzo konkretnie omawiać kosmetyki, ponieważ ja jestem bardzo konkretnym człowiekiem i ja bardzo lubię konkretnie opowiadać, żebyście wy mieli świadomość tego, jak tak naprawdę dany produkt działa i dla jakich skór on jest związany. Ale troszkę odbiegłem od tematu. Co mnie skłoniło do tego, aby pojawić się na YouTubie? No właśnie, no właśnie. Dobre to jest takie pytanie wewnętrzne ode mnie. To, że miałem już konkretną wiedzę i skończyłem mm, szkołę, studia, szkolenia i dlatego postanowiłem, że założę kanał na YouTube. Że założę kanał na YouTube.
Aby Wam dostarczać naprawdę rzetelnych informacji, bo to, co w niektórych rzeczach na YouTube się dzieje, czyli marketing, sprzedawanie mm, lokowanych produktów za duże pieniądze i wiara i naiwność ludzka em, i nieświadomość składów powoduje to, że ludzie się na to nabierają i kupują takie produkty i później, no bez urazy, płaczą, że ich skóra naprawdę się pogorszyła, że albo ten produkt ich uczulił, albo ten produkt zapchał, albo ten produkt wysypał, a tak naprawdę był to śmietnik składowy za ileś tam set złotych. Dlatego postanowiłem, że mój kanał będzie taką szczerą skarbnicą wiedzy, szczerym remedium informacyjnym, który będzie powodował to, że będę Wam zawsze podawał szczere, rzetelne informacje, jak i również możecie do mnie pisać śmiało na maila ze swoimi problemami ze skórą. Choć jest tutaj grono osób, które do mnie pisze na maila i jesteśmy w stałym kontakcie, dobieram im pielęgnację, wprowadzam rewolucję w pielęgnacji tych osób i później ta skóra naprawdę się zdecydowanie poprawia. Cały czas jestem w kontakcie ze swoimi widzami, którzy konsultują swoje problemy skórne ze mną, więc ja naprawdę mogę Wam powiedzieć ze szczerego serca, że ten kanał został stworzony z myślą o tym, aby Was szczerze zawsze informować o kosmetykach, które na przykład ja stosuję, bądź o składach kosmetycznych. To po prostu musi być na YouTube, muszą być takie szczere informacje, ponieważ inaczej się nie da. Inaczej się nie da. Jest teraz fala kłamstw. Fala kłamstw. Nie będę tutaj wymieniał mm, po imieniu, ale są takie osoby, które reklamują wszystko za pieniądze, nie zdawając sobie tak naprawdę sprawy z tego, jakie skutki mogą nieść mm, takie zastosowane produkty na danej skórze danej osoby, ponieważ każdy z nas ma różny typ skóry, różny problem z nią, inne wymagania. I dlatego mój kanał jest dlatego stworzony, aby każdy rodzaj skóry mógł sobie coś znaleźć takiego konkretnego, ze świadomym, jasnym, czystym składem na moim kanale. I dlatego ja w sobie cenię mm, tą moją mm, cechę, jaką jest szczerość, ponieważ bycie szczerym nie jest niczym strasznym. Naprawdę. Bycie szczerym nie jest niczym strasznym. A kłamanie i takie zadumanie, to to za jakiś czas wyjdzie na jaw i będzie miało po prostu tragiczne konsekwencje, jak utrata mm, wiarygodności danej osoby. Dlatego szczerość jest podstawą, aby cokolwiek zaczynać, aby cokolwiek tworzyć, mm, aby cokolwiek przekazywać ludziom. To jest najważniejsze. Tak, to jest najważniejsze i to jest takie realne.
Ale nie w tym świecie. Nie w tym świecie, ponieważ um, króluje fałsz, króluje kłamstwo. No niestety to jest moje zdanie. Ja to widzę, ja to bacznie obserwuję, dlatego ja wychodzę naprzeciw temu i produkuję dla was informacje naprawdę i treści realne, zgodne z prawdą i mam nadzieję, które przydają wam się w codzienności. No, więc w takim efekcie podsumowywując, moi kochani, ja jestem kosmetologiem, jestem tu, gdzie jestem, jestem człowiekiem spełnionym życiowo. Moi kochani, naprawdę ja dużo osiągnąłem w swoim życiu i jestem szczęśliwy z tego stanowiska, jakie obecnie mam w swoim życiu. I jestem sobie wdzięczny. Jestem sobie wdzięczny, ponieważ naprawdę to była słuszna i idealna decyzja podjęta w moim życiu. Aby rozpocząć ten temat, jakim jest kosmetologia, pielęgnacja skóry. I jest to temat pożądany, ale najważniejszym, kluczowym aspektem jest szczerość. Aby być szczerym, ponieważ bez szczerości, moim zdaniem, nie ma absolutnie nic. Szczerość jest najważniejsza. No i muszę wam serdecznie podziękować, moi kochani, bo gdyby nie wy, to nie wiem, czy moja motywacja by była aż taka wielka do nagrywania filmów na YouTube. Jest was już ponad pięć tysięcy na moim kanale i cieszę się, że jest takie grono na moim kanale osób, które chcą mnie oglądać, których interesuje moja osoba i to, co mam do przekazania. I bardzo się z tego cieszę. I bardzo się z tego cieszę, że jesteście. Mam nadzieję, że nie uciekniecie z mojego kanału, że was w końcu nie zanudzę, że was w końcu nie przynudzę, aż e, klikniecie unsub. <laughs> Generalnie rzecz biorąc, podsumowując, jestem szczęśliwy, że was mam, że piszecie komentarze, że oglądacie moje filmy, że zostawiacie kciuka w górę, ponieważ jest to tak naprawdę taka wielka motywacja, taki wielki kopniak do tego, aby się cały czas rozwijać tutaj, być z wami i wam cały czas przekazywać konkretne, rzetelne informacje, ponieważ, ponieważ jest to moim celem realnym w życiu, abyście wy świadomie dbali o swoją skórę i abyście nie popełnili żadnej życiowej gapy. To jest dla mnie najważniejsze. Cieszę się, że te grono wzrasta na moim kanale, ponieważ świadomość pielęgnacyjna musi wzrosnąć. Już tutaj firmy kosmetyczne, no taka troszkę, że większość mogę ująć, nie zdaje sobie tak naprawdę sprawy z tego, że em, jesteśmy coraz bardziej świadomi w składach kosmetyków, jak em, również w stosowanych przez firmy surowcach kosmetycznych, że istnieją na przykład takie kanały jak mój, między innymi, że przekazuję wam konkretne, rzetelne informacje i produkują cały czas syfiaste kosmetyki, które udają działanie, które nie robią nic w skórze tak naprawdę, tylko na przykład silikon przyklei się do powierzchni skóry i udaje, że skóra jest nawilżona, wygładzona, a tak naprawdę w skórze nie dzieje się nic.
Dlatego ja założyłem kanał i uznałem, że to będzie najlepsza decyzja. Wiem, powtarzam się, ale jest to taki filmik dość spontaniczny, szczery, taki informacyjny i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na tym kanale, ponieważ zawsze będę dla was produkować rzetelne informacje, rzetelne treści, bo jesteście moją drugą rodziną. Tak, jesteście moją drugą rodziną, o którą ja będę zawsze walczyć, tak? Będę walczyć o wasze dobre wybory kosmetyczne, o waszą świadomość pielęgnacyjną i aby wasza skóra naprawdę wyglądała rewelacyjnie i żeby miała zawsze dobrą kondycję. To jest mój cel tutaj na YouTube i mam nadzieję, po raz kolejny to powtórzę, że ze mną zostaniecie, że nie odejdziecie stąd. Więc moi kochani, jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, piszcie śmiało do mnie maile. Jeżeli macie problemy ze skórą, nie ma żadnego problemu. Ja wam udzielę konsultacji bezproblemowo, mm, doradzę wam produkty pielęgnacyjne bądź kroki, jakie trzeba poczynić w waszej skórze. Um, naprawdę nie ma żadnego problemu. Jeżeli macie do mnie jakiekolwiek pytania, piszcie proszę mailowo. Yy, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Yy, jeżeli tak, to napiszcie proszę komentarz, czy wam się ten filmik spodobał, czy nie i co o nim myślicie. Ale postanowiłem, że usiądę przed kamerę i po prostu pogadam z wami tak krótko, rzeczowo na temat tego, jak to wszystko się zaczęło, dlaczego kosmetyki, dlaczego ten zawód. Moi kochani, życzę wam serdecznie miłego dnia. Bardzo was całuję i dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca. Trzymajcie się ciepło. Cześć.